Elo, jesteśmy przy starym ho- hospital.
Jeszcze dwóch kolegów do nas widzowie dołączą.
Ale to kiedy indziej. Jeden za piętnaście, a drugi nie wiadomo.
A drugi to...
Kurwa. Zaczynam się delikatnie bać.
Dobra, nie mam cipa.
Oczywiście, no przez przypadek. Już pokazałem tego chłopczyka twarz. Choć on ma, je, ma taki problem z rośnięciem. W tej części jeszcze nie byłem.
Bo ta część to, to są drzwi. Ej, jeszcze tam, tam, tam byśmy mogli coś przejść. Bo patrzcie. Tutaj? Po tym? I to.
No.
To nie są drzwi jakby co. To Norbert, z Norbertem sobie zwiedzaliśmy całe to i zobaczyliśmy, że tam, tam są drzwi.
Tu jeszcze jeden jest budynek?
Tak?
Tu jeszcze... A nie, dobra, tu jest jeden budynek.
No, połączone. Patrz, tam są okna wybite, a tu jest wejście. Tam zapuściliśmy nawet krok.
Ja pier...
Ale usłyszeliśmy, e, chodź tu, e, chodź tu. Tak mega głośno, więc zaczęliśmy uciekać.
Nie dziwię się.
Dosłownie, chłopie, ja normalnie widziałem nogę tam, ta, taką, taką trzy razy większą.
<laughs> No, jak na razie to ja chyba tam nie wchodzę, bo jak zobaczyłem to wejście, to od razu popuściłem.
Dosłownie wygląda jak fabryka Poppy Playtime.
Dobra, widzimy się z kolejnymi kolegami. Dobra, widzowie, jeszcze bez, jeszcze bez przyjaciół.
Ale otwieramy mega głęboką studzienkę.
Mm.
O, chuj to głęboko musi być. O, w chuj głęboko.
No nie, nie mogę zapalić latarki. O, no.
Dobra, widzę. Ja pierdolę.
Maciek. Dobra, teraz ma- mieliśmy plan iść do takiej piwnicy. Ogólnie, no ja miałem plan. Ostatnio próbowałem jeszcze nagrać coś tutaj.
Ej, ja też mógłbym wejść. Teraz się z kamerą.
Ogólnie kiedyś już chciałem tutaj wejść, wczoraj dokładnie. No u was to będzie przedwczoraj, czy kiedy indziej jeszcze.
A, to tutaj jednak. To tu nikt by nie chciał wpaść.
Ogólnie. O kurwa, ale dziursko.
O, potężne. O co tu kibelek? Nie, kolejne wejście.
Dobra Maciek, chodź, idziemy tutaj.
Chyba środek. Pokazać widzom.
Twoja się.
No, nawet papierek od Oreo. Cicho, zaraz wyjdą.
Zacznę nas gonić jednak.
Ja się sypam teraz.
Dobra, muszę tu jeszcze. Poczekaj, bo tu, tu mnie ciekawi, jak tu jest głęboko w tamtej studience.
Maciek, chodź, idziemy do piwnicy pierw.
To jest jeszcze palec?
Nie! Jak ty tam weszłeś?
A jak to jest kanały? Kanały!
Czekaj, nie mogę wam to pokazać. Gdzie masz ten drugi palec?
No patrz, tam taki czerwony strój jakby ratownika.
No, jest coś takiego.
I to dla mnie wyglądało przez chwilę jak palec.
Ej, tam jest kurtka!
Gdzie?
A nie, dobra, to nie jest kurtka.
Weź jak, wiesz, jak mnie wystraszyłeś.
Ja sam miałem zawał.
Poczekaj, kolejny, kolejny. Nie, to jest coś chodziło.
Ale nieźle się prezentuje ten szpital.
No trochę się bać, ja teraz zacząłem tak. Ale
No tak we dwójkę to tak strasznie jest. Jak we trójkę, czwórkę, to od razu mieli czuć ten strach.
no, jakbyśmy tu weszli w dziesiątkę, to w ogóle by. Święty Hagiego.
Łagiego. Tylko nie polecam wam tu przychodzić ogólnie, bo możliwe, że jeśli nie jesteście speedrunowcami Minecrafta i nie biegacie zbyt szybko, to kurwa nie polecam wam.
<laughs>
Przepraszam za słownictwo, ale nie polecam tu przychodzić.
Dobra.
Tutaj trzeba być szybkim, żeby tu wejść. Bo jak żul tutaj przyjdzie, bo...
Najgorzej jak sobie wejdziecie tam, to już w ogóle zero ucieczki.
Mm.
Chyba że widać jest pijany i nie widzi. To wtedy tylko wystarczy tak cichutko i wejść pod ziemię. Może pokażemy tunel takiego łagiego.
Jeszcze jest coś takiego ogólnie.
Bo to kiedyś była elektrownia.
I...
Kiedy jeszcze biskupiec był na jakby...
Elektrownia.
No, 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 no. Może jeszcze, jeszcze akurat musi dzisiaj iść niedaleko?
Co najgorsze jeszcze, nic ze, ze sobą nie wzięliśmy.
Nic. Mamy telefon. Dwa.
To już jest prawie wiem. O, kolejna studzienka.
Uuu, tu jeszcze tu widać. Nie wiem, czy widać na kamerze, ale tutaj są takie porozbijane okna.
Co? Nie, tam jest naj... jedno z najbardziej przerażających tu rzeczy. Gdy już jesteście zesrani, no to nie patrzcie lepiej na to. Nie wiem, to. Let's go, w końcu jakaś brama. Ty, spray.
Gdzie?
Spray. Ty norma...
Ty jeszcze ciężki! Pełny!
Bierzemy.
Bieramy, ale na razie to tutaj zostawię.
Jeszcze się przyda. Wyrzuciłeś?
Tutaj zostawię na razie. Chcę pokazać widzom. Mam nadzieję, że chociaż obejrzą to parę osób. Znaczy no mój kanał też nie jest jakiś najbiedniejszy. Trzy suby i parę polubień.
Co?
<sighs> Jestem chujowy.
Masz aż trzy suby.
Jestem chujowy. O!
To zamknięte jakby to wszystko jest. To ja.
To ty? Już takie myślałem, że z góry ktoś rzuca.
Nie, bo chciałem rzucić w okno.
O! Ale patyk.
<laughs> Widzowie, pamiętajcie.
Ale dzida, kurwa.
Patrzcie pod nogi, bo tu wszędzie są jakieś studzienki.
Jeśli będziecie chcieli tu wejść. Ale na razie nie wchodzimy do góry.
Co ty masz dzidę?
Jeśli, na razie jeśli nie wchodzimy do góry, to nie, nie biorę broni. A tu nie było szkoły przypadkiem?
Co?
Ohio. A tu nie przypadkiem nie było szkoły?
Co? Ej, właśnie, to mogła być szkoła taka wielka.
No nie? Ale po co by tamto było?
Co to?
Tamto no, wielkie.
Oświetlenie, no przecież...
Ktoś tam jest.
Może idziemy teraz poczekać na Mateusza.
Ale omijając drzwi. Widzowie, musimy spieralać na razie, bo słyszeliśmy, jak ktoś pęka coś. Patyk czy jakiś szkło, czy cokolwiek, kurwa. Przepraszam, no za...
Ty możesz go zapomnieć, ja go nie zapomnę. Ja to biorę.
Przepraszam za słownictwo tak mega, ale jesteśmy zesrani.
Chyba jestem ciekaw, jaki to jest kolor. Tego sprayu.
No, czuć, że pełny w rękach.
Oczywiście też znaleźliśmy spray.
Chyba bia na biało farbujemy. Trochę P L. Najgorsze zawsze tu jest... Że nie. No tak, jednak tu jest najgorszy, żeby tu przychodzić w zimę. Bo tu żule idą się ocieplić, a tu dzieci wchodzą, bo myślą, że nie ma żulów.
A, ogólnie skoro tak chodzimy, to chcę wam powiedzieć, że i tak nie dobijemy dziesięciu tysięcy. To jutro o którejś tam godzinie pokazuję twarz. Chyba jutro. Na jakimś filmiku.
Jak wbijecie dziesięć subów.
Nie wbijemy tego. <laughs> Ale no, długi filmik już.
Jak wbijecie dziesięć subów, to Artur pokazuje twarz.
Ty no normalnie słychać, jak coś, coś pęka, szkło jakieś czy coś. Nie.
Dobra, możemy zaspermić typa jakby co.
Sorry widzowie, ale na razie i będziemy czekać tam przed wejściem na nich.